Cześć, z tej strony Kacper, Zabezpiecz Auto. Dzisiaj na warsztacie gościmy Jaecoo z roku dwudziestego piątego. Auto jest świeżutkie, nowe. Zabezpieczyliśmy go w pakiecie Laweta, czyli mamy tutaj zabezpieczenie z sygnałem dźwiękowym oraz czujnikiem przechyłości. Czyli dosłownie znaczy to tyle, że jeżeli auto zmieni swój kąt położenia, w takim wypadku włączy się głośny alarm. Ponadto klient już na miejscu po zapoznaniu się z pakietem Pro, który mieliśmy w innym samochodzie zamontowany, stwierdził, że również chciałby taki pakiet zamontować właśnie w swoim samochodzie. I już na za dwa tygodnie jesteśmy umówieni na montaż, a pakiet ten oferuje już szeroką gamę tych doposażeń, bo jest to i powiadomienie na telefon, G P S, ochrona przed zagłuszarką sygnału, która działa tutaj w momencie, kiedy ktokolwiek będzie chciał auto zagłuszyć. Oczywiście system to wykryje i wzbudzi alarm. Z takich nowych funkcji do pakietu Pro mamy również możliwość integracji z fabrycznym alarmem, czyli jeżeli tutaj fabryczny alarm nam się uruchomi, również dostaniemy powiadomienie poprzez właśnie naszego CanLocka. Jeżeli akumulator zostanie wyładowany, bądź po prostu jego napięcie znacząco spadnie, w takim wypadku również informacja pójdzie do klienta na telefon. Także zapraszam, wejdźmy, zobaczymy, jak to działa, zabezpieczenie w środku. Założymy sobie taką sytuację, kiedy to złodziej by wchodził do tego samochodu. Oczywiście próbuję sobie go uruchomić. My w tym wypadku oczywiście mamy klucze przy sobie, natomiast zakładamy, że złodziej użyje albo Game Boya, albo przedłuży sobie zasięg tego kluczyka. Próbuję auto uruchomić. Silnik nam się oczywiście włącza, natomiast po chwili, po dziesięciu sekundach dokładnie włączy się głośny alarm z fabrycznego klaksonu. Dokładnie. Żeby tutaj wyłączyć zabezpieczenie, muszę wpisać tajny kod, który ustawiony jest na przyciskach. Oczywiście możemy je sobie dowolnie zmieniać, konfigurować w dowolną tę kombinację. Ikonka tutaj nam mrugnęła świateł długich, która oznaczała, że możemy sobie to auto w tym momencie już nim odjechać. Blokada następuje tutaj na skrzyni biegów i tutaj jeszcze raz pokażę, w jaki sposób to działa. Wyłączenie silnika oraz otwarcie drzwi, ponowne podwójne mrugnięcie tutaj oznacza, że auto zostało zablokowane. Włączamy sobie silnik jeszcze raz, natomiast biegu żadnego wbić nie możemy. Cały czas jest w pozycji parking i tym autem zwyczajnie odjechać nie możemy. Włącza się alarm, dezaktywacja i w tym momencie już zmiana biegów pozostaje na tym, który został wybrany. Także w taki sposób działa sama blokada. Blokujemy tutaj skrzynię, natomiast jeszcze raz zablokowanie auta to jest wyłączenie zapłonu i otwarcie drzwi. Podwójne mrugnięcie informuje, że auto zostało zablokowane. Także w taki sposób działa zabezpieczenie CanLock. Oczywiście w tym momencie, kiedy nam włącza się alarm w pakiecie tym najwyższym, czyli pakiecie Pro, dodatkowo przychodzi powiadomienie do klienta na telefon i jest tam również zawarta informacja o G P S-ie, ponieważ przychodzi S M S takiej wiadomości z lokalizacją, gdzie to auto właśnie się znajduje. Także jeżeli jesteś zainteresowany zabezpieczeniem swojego auta, zadzwoń do nas, na pewno Tobie pomożemy. Cześć!